Dzień dobry Państwu. 3 maja. Pytanie, które zadawał sobie chyba każdy z nas na początku, kiedy pierwszy raz zetknął się z panem Tadeuszem i zobaczył na jednym z pierwszych strof Litwo, ojczyzno moja. Można by oczywiście zapytać, dlaczego Litwo? Mówiono nam wielokrotnie Litwo, ponieważ była to Polska wielu narodów, Polska Unii, Litwy i Rzeczypospolitej. Nie jest to chyba tak prosta odpowiedź, więc spróbujmy jej poszukać trochę głębiej. Pierwsze pytanie to jest, zanim do tego oczywiście dojdziemy, dlaczego Litwo? Zanim do tego dojdziemy, chciałbym Państwu pokazać najpierw dwie rzeczywistości, które omówimy sobie na przykładzie tych rzeczywistości realnej i nierealnej, którą widzimy w Panu Tadeuszu. Na czym one polegają? To jest swoisty chwyt, który Adam Mickiewicz zastosował w Panu Tadeuszu. To jest taki chwyt na rzeczywistość. Pokazał nam tą rzeczywistość ziemską, tą realną. Rzeczywistość zaścianka, rzeczywistość polowania, rzeczywistość zajazdu, stołów i tak dalej, i tak dalej. Wielu bardzo, bardzo sprawnie napisanych obrazów, w których jesteśmy w stanie, rzeczywistości, w których jesteśmy w stanie się wręcz namacalnie znaleźć. Ale pokazał nam też rzeczywistość istotową. Rzeczywistość, jak to Alina Witkowska określiła, że światło noumenalne, czyli światło istotowe, czyli w jaki sposób Adam Mickiewicz docierał do istoty rzeczy. W jaki sposób my, jako czytelnicy, jesteśmy w stanie dotrzeć do istoty rzeczy, tych rzeczy, które pokazał nam Adam Mickiewicz w Panu Tadeuszu. To jest bardzo ciekawe, bo rzeczywistość fizyczną odkrywamy w sposób bardzo prosty, lekki, delikatny. Nie musimy się wysilać w żaden sposób. Możemy oglądać obrazy przedstawione przez Adama Mickiewicza w taki sposób, jakbyśmy oglądali jakąś operę mydlaną i nie będziemy w stanie się tym znudzić. Będzie to po prostu ciekawe. Natomiast przy odrobinie wysiłku dostrzegamy, jacy są poszczególni bohaterowie, jaka jest rzeczywistość romansu, jaka jest rzeczywistość sądu, jaka jest rzeczywistość spowiedzi i tak dalej, i tak dalej. To są dwa światy, które ze sobą równocześnie istnieją. Można powiedzieć, że to jest swego rodzaju istnienie tutejsze i tamtejsze, czyli istnienie, w którym my uczestniczymy i istnienie, do którego musimy sięgnąć.
Tak zawadiacko mógłbym nawet zapytać albo powiedzieć, pokazać, że nawet Lucyfer bał się Pana Tadeusza jako książki, która wprowadza nas w tą rzeczywistość głębszą. Dlaczego nawet Lucyfer? Dlaczego diabeł boi się Pana Tadeusza? Dlatego, że Pan Tadeusz cyklicznie od lat, również teraz, jest wycofywany ze szkół. Bali się go komuniści w latach 40. i 50. Bali się tej rzeczywistości pokazanej, tej rzeczywistości wyższej. Dlaczego w tej chwili wycofywany jest Pan Tadeusz ze szkół? Ponieważ pokazuje właśnie tą ojczyznę. I właśnie tą ojczyznę, do której my możemy sięgać dzięki niemu. Nie wprowadza nas w pojęcie obywatela Europy czy obywatela świata, tylko wprowadza nas w pojęcie obywatela czego? Zaścianka? Nie. Wprowadza nas w pojęcie obywatela ojczyzny. Tej ojczyzny, którą budujemy przez tożsamość. Proszę Państwa, w jaki sposób spojrzeć na tą tożsamość właśnie oczami Adama Mickiewicza? Po pierwsze, czy Adam Mickiewicz był swego rodzaju niezadowolony ze swojego dzieła? No tak, on zwykle tak mówił, że to, co napisał, było takie nie do końca dobre, takie po prostu, no, zapisał obyczaje. Nawet na końcu, jak już wspominałem chyba dwa spotkania temu, on na końcu swojego pisania pokazywał tą swoją literaturę jako coś mało istotnego. Mówił wręcz do tego stopnia, że trudniej jeden dzień dobrze przeżyć, niż książkę napisać. Ale jakie to ma tak naprawdę znaczenie, co Adam Mickiewicz mówił? Być może właśnie w ten sposób chciał nas przenieść do tej rzeczywistości, którą nam pozostawił w swoich dziełach. I teraz, proszę Państwa, w jaki sposób to odczytywać? Spróbujmy się przyjrzeć kilku rzeczom. Po pierwsze, oczywiście rok 1812. O tym już mówiliśmy poprzednio. To był rok, w którym Adam Mickiewicz wiedział, że później wszystko się skończyło. Wiedział, że Napoleon tak naprawdę przegrał tą wielką bitwę. Wiedział, że Polska zmieniła się od tamtego momentu. Ale właśnie dlatego wybrał rok 1812, ponieważ chciał nam pokazać epokę, która z jednej strony ona się kończyła, to była historia szlachecka. Z drugiej strony chciał nam pokazać smutek odchodzącej epoki, ale nie na takiej zasadzie, że to już było i nie będzie, tylko to jest przeszłość, która jest nam dostępna i która jest nam dana jako przeszłość, którą możemy współtworzyć i którą możemy dalej przeżywać. I ta dwoistość dzieła w Panu Tadeuszu jest fascynująca, kiedy spojrzymy na to właśnie w taki sposób, że my jesteśmy współtwórcami od tego momentu rzeczywistości, którą on nam pozostawił, bo nam pozostawił ją jak rzeczywistość wręcz namacalną. I Dlaczego on sięgnął do historii szlacheckiej właśnie tych szlachtów zaścianka? No po pierwsze dlatego, że to właśnie w tym zaścianku te obyczaje, o których Adam Mickiewicz, które nam Adam Mickiewicz pozostawił, one były takie realne i były takie prawdziwe. Nie było tego u arystokracji, którą Adam Mickiewicz trochę wiązał jednak z Targowicą. Pokazywał, że to byli ci, którzy nas zdradzili. Nie pokazywał tego u chłopstwa, ponieważ on był rzeczywiście z tej szlachty. Chłopstwo nie bardzo różniło się od zaścianka. On upatrywał w zaścianku tą szlachtę i to miejsce, w którym może nam pokazać tą rzeczywistość obyczajową. Tą rzeczywistość, która wcale nie musi się kończyć. I teraz czego on dokonuje, pokazując nam obyczaje i pokazując nam ludzi właśnie z tego zaścianka? On pokazuje nam swego rodzaju swoisty polski wzór istnienia. Takie, powiedziałbym, polskie DNA. I drodzy Państwo, zapraszam właśnie do tego, żeby dzisiaj szczególnie uważnie posłuchać, w jaki sposób w Księdze Szóstej pokazywany jest chociażby Maciej. Kim jest ten Maciej? To jest człowiek, który w momencie, kiedy broni na polu bitwy drugiego człowieka i ten drugi człowiek stać go na to, żeby przekazać Maciejowi folwark, przekazać mu 1000 złotych rocznie, z którymi mógłby żyć do końca życia w sposób wygodny. Maciej mu odmawia. Maciej mówi nie, to ja broniłem ciebie i niech tak zostanie. I dalej utrzymuje się ze swojej pracy. On pokazuje wartość, powiedział w ten sposób, to była jego powinność, nie zrobił tego dla zysku. Widzimy rzeczywistość moralną, rzeczywistość natchnioną. Kiedy Maciej modli się o poranku, kiedy śpiewa, kiedy ranne wstają zorze i chodzi po izbie, to on jest w środku, ale jednocześnie przy modlitwie ogrzewa się światłem. I to nie jest światło przypadku. To jest światło wynikające z modlitwy. To światło, które my widzimy, to jest światło, ono się pojawia również na przykład u Gerwazego, ono się pojawia w momencie śmierci. To jest światło, takie rozbłyski, takie momenty, w których widzimy, że wtedy następuje pewne olśnienie. Kiedy my widzimy jeszcze to polskie DNA? Na przykład wypisałem sobie wers, więc Państwu przeczytam, z roku 1812. Ogarnęło Litwinów serca z wiosny słońcem jakieś dziwne przeczucie, jak przed świata końcem, jakieś oczekiwanie tęskne i radosne.
Pojawia nam się w wielu miejscach właśnie to wskazanie i nadziei, i światła, i przyszłości, i tak dalej. Tak, czyli co właściwie widzimy tutaj w tych fragmentach? Widzimy z jednej strony tą rzeczywistość realną, to są miejsca, tak? To są miejsca, gdzie jest Soplicowo. Cząbrów, Brecianka, Gojcieniszki, tak? Zdaje się, takie nazwy tam się pojawiają. Soplicowo gdzieś usytuowane pomiędzy nimi? Nie, Soplicowa tam nie ma. Drodzy Państwo, gdzie jest jego ojczyzna? On ją usytuuje koło Nowogródka. On nawet pokazuje dosłownie szczegóły, kiedy wprowadza nas w objaśnienia swoje w tekście. Pokazuje nam, że w 1810 roku, czy w 1812, tego być może dobrze nie pamiętam, pokazuje, że tam wycięto aleję lip. Tam wycięto bardzo stare drzewa, tak jakby chciał nas dokładnie poprowadzić w konkretne miejsce, w konkretnym wileńskim czy nowogrodzkim jakimś parku, czy w czymś takim, czy w jakimś gaju. Sytuuje konkretne cząbry, bracianki i inne rzeczy, ale nie sytuuje Soplicowa. Dlaczego on nie pokazuje nam Soplicowa? Bo przekazuje nam przestrzeń idylliczną. I on ją sytuuje w ogóle jeszcze, tą przestrzeń idylliczną w tej wiecznej wiośnie, o której mówiliśmy na poprzednim naszym spotkaniu. Pokażę najpierw tą rzeczywistość jeszcze realną, żeby było wiadomo, dlaczego ona jest taka istotna. Po pierwsze jest ona istotna dlatego, że Mickiewicz pokazuje nam pewną epokę istnienia, ale epokę istnienia tej dwuwymiarowej. Czyli z jednej strony widzimy obyczaj, na przykład kawiarkę. Widzimy ogród, widzimy bardzo dokładne opisy przyrody, widzimy bardzo dokładne opisy bitew, czy na przykład chociażby strzelb, czy ruiny zamku. To są miejsca, które Mickiewicz pokazuje nam w sposób bardzo realny i to jeszcze w taki sposób ją przybliża, że możemy się wręcz znaleźć pomiędzy tymi ludźmi, możemy to dokładnie prawie że poczuć. Z drugiej strony pokazuje nam tą rzeczywistość w sposób hiperdokładny, wręcz objaśnia. On wprowadza przypisy, tak jakby chciał nas nauczyć tej rzeczywistości, przekazać nam ją w sposób wręcz namacalny, tak jakby chciał nas przenieść trochę do tego czasu i powiedzieć: sprawdź mnie, zobacz, tak rzeczywiście było. Te lipy tam były, zostały wycięte. W taki sposób wyglądały strzelby, a w taki sposób one wisiały na ścianie. To wszystko ma być tak bardzo, bardzo dokładnie namacalne. Z drugiej strony ta epoka ta nieistniejąca już epoka, czyli ta epoka odchodząca według niego, to jest epoka, która ma być epoką historyczną, ale zapamiętaną.
Czyli ma być to ostatni zajazd na Litwie, ma być to ostatni klucznik, ale on ma być zapamiętany. Dlaczego on ma być zapamiętany? Dlatego, że nie możemy w pewien sposób tworzyć następnej historii, czy budować swojej tożsamości, nie znając jej w taki sposób, jak ona była wcześniej. Mamy takie zabiegi już u innych autorów. Wiemy, że Mickiewicz nawet robił spotkania, pierwsze odczyty pana Tadeusza w Paryżu, zapraszał gości, Polaków, odczytywał im niektóre fragmenty, wręcz domagając się tego, żeby opowiadali im, czy rzeczywiście tak było, czy on to dobrze zapamiętał, czy ten obyczaj, który on opisał, był rzeczywiście właśnie taki, czy takie były stroje. Do tego stopnia Mickiewicz chciał oddać nam tą rzeczywistość w sposób tak bardzo wierny. Chciał, żebyśmy w pewien sensualny wręcz sposób poczuli tą rzeczywistość, którą on pamiętał. Być może to było podejście do rzeczywistości tej namacalnej takie, żeby rzeczywiście wprowadzało ludzi, którzy już nie mogli w niej żyć, ludzi, którzy wyjechali do tych minionych epok, czy do tych minionych obyczajów w taki sposób, żeby oni się znowu tam poczuli. Być może tak, ale z drugiej strony skąd mamy tę przestrzeń metafizyczną, czyli tą przestrzeń, którą postrzegamy jako przestrzeń duchową? No być może właśnie też dlatego, że ma być ona dla nas tym miejscem, w którym buduje się właśnie nasza tożsamość narodowa. I co my w ten sposób widzimy? To jest, no, powiedziałbym, pewien cud wiarygodnego świadectwa, cud wiarygodności. Dlaczego cud? I dlaczego diabeł? Proszę Państwa, jeśli Adam Mickiewicz napisał Pana Tadeusza w taki sposób, że nigdy już nie powtórzyła się księga, nigdy nie powtórzyło się taki poemat, który odnosiłby nas do swojej rzeczywistości, do naszej rzeczywistości w sposób tak wierny, to znaczy, że moglibyśmy zaryzykować stwierdzenie, że była to księga pisana pod swego rodzaju natchnieniem. Będę trochę przesadzał, ale jeśli właśnie w ten sposób powstawały księgi czy pieśni religijne, to znaczy, że Pan Tadeusz został również napisany pod wpływem natchnienia i to natchnienia wyższego. I dlaczego możemy tak zaryzykować takie stwierdzenie i to właśnie przy słowie ojczyzna? Może właśnie dlatego, że dostaliśmy od Adama Mickiewicza kod kulturowy, kod istnienia, który pozwala nam, i my to możemy poczuć w sposób bardzo mocny i bardzo wierny, Pozwala nam sięgnąć do rzeczywistości, w której żyli nasi dziadowie, nasi pradziadowie. To żyli ludzie, których my możemy wręcz namacalnie w ten sposób dotknąć. Czy możemy w ten sposób ocalić naszą tożsamość? Zapewne tak, dlatego że Pan Tadeusz odpowiada na najprostsze pytania, które możemy sobie zadać. Co powinniśmy robić? Jak powinniśmy żyć? W co powinniśmy wierzyć, żeby ocalić naszą odrębność narodową? I na te pytania Pan Tadeusz nam odpowiada. To jest centrum polszczyzny. To jest nasza ojczyzna. Ta diabelska wręcz niechęć do Pana Tadeusza, którą widzimy już teraz, również teraz, albo znowu teraz, która się powtarza w dziejach naszej historii, to w tej epoce komunizmu, która tak bardzo chciała zwalczyć tą odrębność narodową, w tej chwili znowu nam się pojawia. Gdzie jest obywatel Europy? Ja nie wiem. Ale gdzie jest obywatel Polski i gdzie jest moja ojczyzna? Czytając Pana Tadeusza, ja czuję namacalnie i wiem to dokładnie. I to jest mój kod kulturowy. Czytając Pana Tadeusza, mogę powiedzieć, że nie wpisuję się w żaden sposób w cywilizację bankierów i handlarzy. Nie wpisuję się w cywilizację śmierci, w tę cywilizację, która chce zniszczyć moją tożsamość. Ja się wpisuję w cywilizację, która pokazuje moją odrębność. I do tego stopnia, że pan Adam Mickiewicz pokazuje mi, okej, gdzieś Nowogródek, ale kiedy tam pojadę, to ja się czuję jak u siebie. Jestem z Wielkopolski. Mieszkam w Poznaniu. Moja rodzina pochodzi ze wschodu. Kiedy jadę na wschód, to znając wschód, znając Łuków, znając miejsce, w którym urodzili się moi rodzice, kiedy chodzę po tych wsiach, ja czuję się jak u siebie. To jest moja ojczyzna. Kiedy jadę do Krakowa, czuję się jak u siebie. Kiedy jadę do Gdańska, czuję się jak u siebie. Kiedy chodzę po moich górach, czuję się jak u siebie. Dlaczego? Bo to jest rzeczywistość, która jest związana z moim DNA kulturowym. I w to DNA właśnie wprowadza nas Adam Mickiewicz. I to jest to DNA, które chcą zniszczyć wszyscy ci, którzy uważają, że ta cywilizacja handlarzy i bankierów jest cywilizacją, w którą teraz powinienem uwierzyć. To jest cywilizacja, albo to jest rzeczywistość Adama Mickiewicza. Adam Mickiewicz pokazuje mi taką rzeczywistość, która jest ponad podziałami regionalnymi. Okej, ona się dzieje w Nowogródku, ale tam nie ma Soplicowa.
W Wielkopolsce jest szlak Mickiewicza. On tutaj spędził lata powstania listopadowego. Powstania, które upadło. Nawet są tacy, tutaj akurat doktor Era Lijewska, wspominam właśnie nią, bo ona pisała i mówiła o pierwowzorze dworku, który opisywał w panu Tadeuszu Adam Mickiewicz, i ten pierwowzór znajduje się gdzieś pod Poznaniem. My wiemy nawet, gdzie on jest. Ona go pokazuje jako ten, który jest odwzorowany wiernie. Wiemy, w jaki sposób to wygląda. To nie jest Soplicowo z Nowogródka. To Soplicowo jest wszędzie tam, gdzie jesteśmy my. Co jest istotne w Soplicowie? Istotni są jego mieszkańcy. I dlatego to jest rzeczywistość, która jest pokazana w sposób ponad tym miejscem, do którego nas odnosi, niekonkretnie. Gdyby Adam Mickiewicz chciał nam pokazać tą rzeczywistość w sposób bardzo konkretny, bo pokazał, że potrafi to zrobić, to wstawiłby ten dworek, dokładne miejsce, do którego by nas odniósł. On tego nie zrobił. W takim razie szukanie ojczyzny. Gdzie jest ta polskość? Powiedziałbym, ta polskość jest w tych 13 sylabach. W tych 13 sylabach i średniówce, jak to określał Rymkiewicz. To jest ta polskość. On nie napisał pana Tadeusza, 13, przepraszam, on nie napisał językiem litewskim. On go napisał czystą, niesamowicie bardzo dobrą, wirtuozyjnie wręcz przedstawioną polszczyzną. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale może to jest ciekawostka, wśród autorów gramatycy policzyli, że Adam Mickiewicz posługiwał się ilością około 55 tysięcy słów. Żaden inny z autorów znanych nam nie posługiwał się taką ilością słów w języku czynnym. Jest to dosyć istotne, ponieważ przyjmuje się, że przeciętny polski obywatel w tej chwili posługuje się ilością około 2000 słów. U Adama Mickiewicza człowiek dobrze wykształcony posługuje się ilością około 10 tysięcy słów. Adam Mickiewicz się posługiwał ilością 55 tysięcy słów. I gdzie jest ta ojczyzna, którą on nam pokazał? Gdzie jest ta polskość? Ojczyzna jest wszędzie tam, gdzie jesteśmy my. Z tym kodem kulturowym, który on nam właśnie w ten sposób przekazał. Ona jest w tym trzynastozgłoskowcu napisanym z taką wirtuozerią, który możemy nie tylko poczuć w tej rzeczywistości realnej, w konkretnym miejscu, w konkretnym obyczaju, w normie obyczajowej czy w normie etycznej, którą przekazał nam w postaciach, ale pokazał nam też to w tym języku, który jest po prostu niezwykły. Dziękuję Państwu bardzo i może jeszcze na koniec w takim razie Litwo, ojczyzno moja.
Dlaczego Litwo? Dlatego, że Litwa wtedy była dla Adama Mickiewicza jak Mazury, Wielkopolska czy jakikolwiek inny region Polski. Litwa, bo on był po prostu mieszkańcem Litwy. Ale tak naprawdę, gdybyśmy Adamowi Mickiewiczowi powiedzieli, że pisał o Litwie, to by się po prostu uśmiał. On pisał o Polsce. Dla niego to było coś innego. Dla niego to było pokazanie nam, że nasza polskość, nasza ojczyzna to jest coś, co nosimy w sobie. Nasza ojczyzna to nie jest biernie przejęty obyczaj, coś, co było i przeszło, już tego nie ma. Nasza polskość to jest obyczaj, który współtworzymy i dlatego właśnie zostawił nam jego świadectwo. Żebyśmy my również potrafili ten obyczaj tworzyć. I my mamy go kreować, a nie być jego biernymi odbiorcami. I dlatego właśnie w 12 księdze Kochajmy się czytamy: ja tam byłem, miód i wino piłem. Ponieważ to ja i państwo, każdy z nas nosi polskość w sobie i to jest nasza ojczyzna. I ona jest w naszych rodzinach i nigdy nie zginie, jeśli my ją będziemy tworzyć. Dziękuję Państwu bardzo. Do usłyszenia.